Nie męcz nosa, gdy masz katar. Połknij niewielką tabletkę Acatar Actitabs. Jej aktywne składniki docierają do nosa i udrożniają go od środka.
Acatar Actitabs. Nic prostszego.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Natura wciąż nas zaskakuje, odkrywając swoje sekrety. Oto nowa cienka Naturella Ultra z rumiankiem. Jej cienki wkład z naturalnych włókien i rumianek tworzą jedyną cienką podpaskę, która łączy wyjątkową chłonność i troskę o Twoją skórę. Nowość. Cienka Naturella Ultra z rumiankiem.
Nigdy nie przestawaj patrzeć. Każda kropla Visine działa jak długotrwale nawilżający żel, który łagodzi i regeneruje Twoje oczy. 90% konsumentów potwierdza efekt długotrwałego odświeżenia po pierwszym użyciu. Visine do zmęczonych oczu. Życie jest w Twoich oczach.
Czy wiesz, że twój organizm wymienia całą wodę w ciągu 6 tygodni? Dlatego pij codziennie wodę najwyższej jakości. Żywiec Zdrój to krystalicznie czysta, naturalna woda źródlana, która wypełni twoje ciało górską siłą. Żywiec Zdrój. Siła z gór.
Wielka Encyklopedia Zwierząt. Zachwycająca kolekcja opisująca ponad 2000 gatunków fauny z całego świata. Przepiękne zdjęcia, ilustracje i mapy. Z każdym tomem film przyrodniczy wyświetlany w kinach IMAX. Wielka Encyklopedia Zwierząt. Fascynująca podróż po świecie fauny. Pierwszy tom z filmem Afryka Serengeti tylko 3,95. Wydawnictwo Oxford.
Rodziców się nie wybiera. Szkołę? Wybierają za nas rodzice. Miłość? To wybór raczej podświadomy. Praca? To często przypadek, a nie wybór. Emerytura? Tu ważny jest twój świadomy wybór.
OFE PZU Złota Jesień. Świadomość dobrego wyboru.
O, jakie ono słodziutkie. Cudne. Tylko takie niepodobne.
Nowa pociecha Wedla. Super słodkie w mocno mlecznej czekoladzie. Nowe ptasie mleczko z miłości do słodkości.
Przyszłam ulokować pieniądze i podziękować za świetny kredyt.
Jesteśmy liderem wśród doradców finansowych i mamy największe doświadczenie. Nasi klienci to doceniają. Expander. Tu można tylko zyskać.
Tak świeży.
Almette.
Tak lekki.
Almette.
Tak puszysty.
Almette.
Tak pyszny.
Almette.
Almette. Puszysty smak natury.
Włosy zniszczone, przesuszone, potrzebują pomocy. Innowacja! Maseczka Garnier Fructis Odbudowa i Blask. Wzbogacona w mikroolejki z owoców. Włosy odbudowane, pełne siły i blasku. Do 2 razy mocniejsze i do 3 razy bardziej lśniące. Maseczka Garnier Fructis Odbudowa i Blask. Włosy lśnią ze wszystkich sił.
Garnier.
Zrób to z głową. Stosuj kompletny program Garnier Fructis Odbudowa i Blask.
Liczy się szybkość. Zwłaszcza kiedy boli. Fastum głęboko wnika przez skórę i zwalcza ból pleców, stawów czy mięśni.
Szybko.
Fastum. Ugaś ból szybko. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zapraszamy do Superkina. Zlecenie.
Zjawiam się w złym momencie? Ktoś chce kupić ode mnie obraz. Da Vinci? 1 000 000 euro.
Wspólnik.
Chłopie, tego muzeum się nie da okraść.
Co ty kombinujesz, Tuma?
4 na 1.
Chcę tylko, żebyś wiedział, że ja wiem.
Czy zrobiłby pan taką kopię?
Znam kogoś, kto dałby radę.
Po co ci to?
Leonardo na ścianie, wiesz. Czad.
To powieś te DiCaprio.
Co?
Plan.
Pieruń, jak to cię zatrudnił Al-Kaida?
To może wypalić. Jan Machulski. Borys Szyc. Premiera telewizyjna filmowego przeboju Juliusza Machulskiego. Vinci. Jutro o 20:15 w TVN. Niepokonany Grzegorz Proksa kontra Argentyńczyk Ignacio Fraga oraz pojedynek o tytuł najlepszego pięściarza wszechwag na Wyspach Brytyjskich. Scott Gummer kontra Michael Stitz. Gala boksu w Port Talbot. Na żywo. Jutro o 22:35 w TVN.
Gulman. Poczuj smak zwycięstwa.
Przemoc, przestępstwo, zbrodnia. Teraz czas na nich. Adam, Marek, Basia. Działają w twojej obronie. Kryminalni. W sobotę o 20:40 w TVN. Milioner nie może obejść się bez swojej prawniczki. Kobieta ma tego dość.
Kontynuujcie. Wszyscy wyglądacie uroczo. To moje dwutygodniowe wypowiedzenie. Nie możesz zmienić pracy.
Za 2 tygodnie ich drogi się rozejdą.
Robisz to specjalnie.
Albo połączą. Sandra Bullock, Hugh Grant. 2 tygodnie na miłość. W sobotę o 21:45 w TVN. Zmagania największych piłkarskich gwiazd w najlepszej lidze świata. Liga Mistrzów. Jesienią w TVN Turbo.